Cóż powiedzieć, gratulacje dla gospodarzy za 3 punkty. My natomiast możemy być rozczarowani, na pewno źli na siebie, rozczarowani z tego powodu, że nie wywozimy chociażby stąd punktu, a źli na pewno, bo jeżeli solą piłki są bramki, to zawsze one będą jakby głównym etapem do tego, żeby je w pierwszej kolejności przeanalizować. My straciliśmy je w taki sposób, a nie inny i na pewno to powoduje ogromną dzisiaj złość naszą i niezadowolenie z tego faktu, że przegrywamy spotkanie. Widzieliśmy dużo dobrego w drugiej połowie, szczególnie aby ten wynik zmienić, aby wyrównać to spotkanie w pierwszej kolejności. Nie udało się, byliśmy bardzo dużo razy w polu karnym przeciwnika, ale tam zabrakło nam tego przysłowiowego błysku i tutaj na pewno też możemy ubolewać nad tym, że zakończyło się tak, jak się zakończyło. Cóż, trzeba zbierać siły, trzeba dobrze przepracować następny mikrocykl i przygotować się bardzo dobrze do rozpędzonej Cracovii. Dziękuję.
Dziękuję, czekamy na pytania. Tomek Gawicki.
Dobry wieczór, trenerze. Mam pytanie o te wyjazdy. To już jest trochę powód do niepokoju, no bo 4 mecze na wyjeździe, 4 porażki i tam bilans bramkowy 1-11, jeśli dobrze widzę. Także czy to pana niepokoi, czy niekoniecznie?
Rzeczywiście sama matematyka na pewno to dobrze nie wygląda, natomiast trzeba też się przede wszystkim, wydaje, skoncentrować na tym, co było tutaj dzisiaj. I ten mecz, w szczególności w drugiej połowie, mieliśmy naprawdę bardzo mocno pod swoją kontrolą. No, trzeba być po prostu bardziej spójny i bardziej rzetelny w wykonywaniu ostatniego zadania w polu karnym przeciwnika. Tutaj zabrakło nam wszystkiego po trochę, być może jakości, być może i cierpliwości i na pewno takiego zdenerwowania z tego faktu, że przegrywaliśmy te spotkanie. Być może gdyby był cały czas wynik remisowy, to tamtego spokoju było więcej i wtedy moglibyśmy się cieszyć nawet i z 3 punktów. Dzisiaj tylko ważne jest to, co się wydarzyło tutaj. Ta matematyka i te podsumowanie tych 4 meczów jest niekorzystne. Trzeba zrobić wszystko, żeby w następnym meczu na wyjeździe zapunktować.
Jordan Tomczyk.
Dobry wieczór, panie trenerze. Ja mam pytanie o to wejście Ilji Szkurina w dzisiejszym meczu. No, on wszedł w drugiej połowie, zagrał praktycznie 50 minut, wiadomo dlaczego. On w Legii już tak nie błyszczał jak w Stali Mielec, a w tym klubie dał się poznać nie tylko ze strzelania bramek, ale też wszyscy podkreślali, że on wykonuje bardzo dużą pracę dla swoich kolegów również w polu karnym. Więc pytanie, czy po tych kilku jednostkach treningowych i po dzisiejszym meczu pan dostrzega właśnie ten potencjał w nim i ma pan pomysł na to, jak ten potencjał z niego wydobyć?
Tak, Ilia to bardzo solidny taki target man również w polu karnym przeciwnika. Tam bardzo na niego liczymy. Wiadomo, że z nami jest bardzo krótko i to są raptem dwie jednostki treningowe, które z nami odbył i dzisiaj to spotkanie. Także na pewno będziemy wyciągać jak najwięcej z jego gry i wiele sobie po tej współpracy obiecujemy. Natomiast trzeba stwierdzić, bo to przecież tak jak my, człowiek i te rozstanie z Legią nie było na pewno dla zawodnika łatwe i to jest zawsze taki moment, kiedy troszeczkę jak się dostanie takim obuchem w głowę, to niekiedy trzeba ciut więcej czasu i cierpliwości w stosunku do samego człowieka. Także wiem, że na pewno to przeżył, wiem, że jest bardzo zadowolony, że jest z nami, a to jest fajny prognostyk na przyszłość i wiele sobie obiecuję po tej współpracy.
To jeszcze dopytam ogółem o napastników Gieksy, no bo nie ukrywajmy, trochę ciasno się zrobiło. Rosołek, Szkulin oraz Zrelak, oni mają wiadomo swoje ambicje, bo nie tylko doświadczenie w Ekstraklasie, ale również większe, mniejsze w europejskich pucharach. No i teraz pytanie, jak to wszystko pogodzić, żeby nikt nie kręcił nosem, no bo GieKSa też przyzwyczaiła do tego, że jednak preferuje grę jednym napastnikiem.
Ja bym się tutaj nie rozczulał akuratnie nad tym, że jest rywalizacja. Zawodnicy od tego są, aby rywalizować i ten, który dostaje szansę w pierwszym składzie, niech strzela, niech zamknie tą pozycję dla dwóch pozostałych. Ja każdemu z nim życzę, aby się realizowali na swojej pozycji. Tutaj absolutnie nie odnoszę się do tego, że mam problem, że ich jest trzech. To nie jest ich indywidualny problem, bo to jest klub GKS Katowice i oni grają dla Gieksy i oni mają za zadanie rywalizować i tutaj nic więcej nie ma do dodania. Zawodnik jest po to, aby wykorzystywać szansę, kiedy dostaje ją w pierwszym składzie. Kto ją będzie wykorzystywał, będzie grał i tyle.
Wojciech Łupak.
Dzień dobry, panie trenerze, Wojciech Łupak, Lechia Media Team. Ja się chciałem zapytać, 4 miesiące temu, nie tak dawno, tutaj w Gdańsku zwycięstwo 3-2, dzisiaj porażka 0-2 pańskiego zespołu. Czy wynika to z progresu, który przez ten czas poczyniła Lechia Gdańsk, czy raczej po prostu z gorszej formy, z gorszego czasu pana zespołu? Dziękuję.
Faktem jest, że w tamtym meczu również tracimy dwie bramki, strzelamy trzy i wcale żeśmy wtedy zjawiskowo lepiej nie grali niż dziś w drugiej połowie. Sztuką jest skuteczność w działaniach defensywnych, ofensywnych. Sztuką jest, aby nie wybijać siebie z pewnego rodzaju koncentracji, którą możemy stracić poprzez jakąś banalność. To zawsze odbija się troszeczkę rykoszetem na jakości gry i tak się stało w 19 minucie. Dochodziliśmy do siebie i faktem, że ta pierwsza połowa według mnie jest dla nas średnio udana. Natomiast w drugiej graliśmy bardzo dobrze. No sztuką jest wyrównać to spotkanie. Naprawdę ta bramka na 2-0 wynika już z całkowitej otwarcie gry Gieksy i nie mieliśmy już w zasadzie żadnego obrońcy. To była ostatnia sekunda meczu.
Michał Murzyn, GieKSa.pl.
Trenerze,
Czołem.
mam pytanie, bo już pan trochę powiedział o tym, wiadomo, są obliki, są bramki czy sytuacje bramkowe, które mają do tych bramek prowadzić i że trochę po trosze tam różnych rzeczy brakowało, ale chciałem zapytać o taką kwestię dotyczącą prostoty w grze, no nie, bo to rozmawiamy o tym czasami, jeżeli chodzi o wyprowadzanie piłki od bramki, a tutaj jeżeli chodzi o te akcje w pobliżu pola karnego czy w polu karnym, czy to nie jest tak, że piłkarze GieKSy w tym meczu trochę za bardzo chcieli z tą piłką wjechać? Oczywiście był ten strzał Bartosza Nowaka z dystansu, natomiast tych kombinacji nie było za dużo?
Wydaje mi się, że jeżeli byśmy znaleźli to statystycznie, to nie wiem, czy nie oddaliśmy dzisiaj w meczu najwięcej dośrodkowań spośród wszystkich meczy, które graliśmy w tym sezonie w Ekstraklasie, czyli bodajże 40, to świadczy, że jednak uproszczenie środku było. Tu chodzi o jakość. Tu chodzi bezapelacyjnie o jakość. Zawodnikowi ta noga musi idealnie być po prostu, jakby można powiedzieć, ułożona w tym momencie, kiedy to dośrodkowanie idzie, żeby partner korzystał. W polu karnym również są potrzebne pewnego rodzaju ścieżki poruszania się, aby tą pozycję z obrońcami dzisiaj Lechii po prostu wygrać i uderzyć na bramkę. Także ja nie widzę kwestii absolutnie jakby przedobrzenia z pewnego rodzaju wjechaniem nawet do bramki, tylko że w tej ostatniej fazie wydaje mi się z licznych momentów, w których byliśmy w pobliżu pola karnego, a wiadomo, że najwięcej bramek pada jednak z pola karnego, to tam zabrakło nam dzisiaj zimnej krwi i takiej jakości. Wydaje mi się, że nie było tego przekombinowania.
Czy brak Mateusza Kowalczyka w podstawowym składzie był podyktowany jego pobytem na kadrze, czy to były jakieś kwestie taktyczne?
Nie no, zastaliśmy naprawdę dwóch zmasakrowanych zawodników całkowicie fizycznie. To był Merten Kłuski i Kowal. Kowal jeszcze wrócił troszeczkę szybciej, natomiast Merten nie mógł wrócić nawet ze względu na zamknięte lotnisko na Okęciu i wszystko się opóźniło. Wrócił do nas w zasadzie do Katowic, można powiedzieć, w środę bodajże o godzinie 23 z reprezentacji. No a w czwartek mieliśmy trening i wsiadaliśmy w autobus i jechaliśmy do Was tutaj 7,5 godziny. Także całkowicie również w podobnej sytuacji znalazł się Mateusz. To są trudne terminy dla nas, kiedy zawodnicy kończą reprezentację i daleko w Europie gdzieś grają, bo jeden grał w Estonii, a drugi grał w Armenii, wracają, a w piątek już jest mecz ligowy. Mając na uwadze dobro piłkarza i zadbanie o ich zdrowie, niekiedy musimy postąpić i podjąć decyzję, która zdrowie piłkarza po prostu musimy stawiać na pierwszym miejscu i tutaj była decyzja wszystkich, a na końcu podejmuję ją ja, ale zebrałem wszystkie informacje i po prostu Merten został w domu jeszcze na regenerację, a Mateusz mógł zagrać po prostu w mniejszym limicie czasu.
Okay, well, obviously, again, you know how pleasing it is for me when we keep a clean sheet.
No myślę, że oczywiste dla Was już jest i się powtórzy, jak bardzo ważne jest dla nas utrzymanie zero z tyłu, nie stracenie bramki.
I thought we played against a good side tonight
Myślę, że graliśmy przeciwko bardzo dobrej drużynie dzisiaj
and they made it very difficult for us.
i to było bardzo trudne zadanie.
But we stuck to our game plan.
Ale trzymaliśmy się planu gry, naszego planu.
And I thought every single player on the pitch, plus the guys who entered from the bench,
I myślę, że wszyscy zawodnicy, którzy zaczynali ten mecz, ale też ci, którzy wchodzili z ławki,
gave the team a big lift.
podnieśli ten zespół.
We didn't have a great deal of possession. I think Katowice had more possession than us.
No na pewno nie było tak, że mieliśmy nie wiadomo jak długo piłkę i na pewno w posiadaniu piłki Katowice nas przewyższały.
And I think there might be a fact out there that whenever we have less possession than the opposition, we seem to win a game.
No i zauważamy taką tendencję, że im mniej czasami tej piłki mamy, no to wygrywamy mecze. Koreluje to z tym.
I have to pay a compliment to the ground staff here because the pitch was absolutely fantastic tonight.
Chciałbym jeszcze pochwalić bardzo mocno wszystkich ludzi związanych z dbaniem o naszą murawę, bo była ona fantastyczna dzisiaj.
And it does encourage possession-based football.
I to zachęca do tego, by grać dobrze w piłkę.
What pleased me more than anything tonight is the way we competed against a very hard-working team.
To, co mnie najbardziej zachwyca, to fakt, jak rywalizowaliśmy z bardzo dobrym zespołem.
And it was really nice to get that second goal just before the end, just to take the pressure off us.
I to było bardzo miłe uczucie, ta druga bramka w tej ostatniej minucie, która sprawiła, że ta presja z nas zeszła.
What was really pleasing were the guys who've just joined us.
Co było bardzo ważne, zawodnicy, którzy przed chwilą tak naprawdę do nas dołączyli.
I think you see the quality they're going to give the team.
Myślę, że zauważyliście, jaką jakość dadzą temu zespołowi.
And adding competition to the group will help the rest of the players.
I tak jak już mówiłem, dodanie rywalizacji do drużyny pomoże też również tym, którzy dzisiaj nie zagrali.
Certainly if they want to play on a regular basis.
Oczywiście, jeżeli chcą grać i walczyć o skład.
Myślę, że na początek po prostu powiedz o tej sytuacji z bramką na 1-0 dla Lechii ze swojej perspektywy.
No, z mojej perspektywy na pewno mój duży błąd, źle obliczyłem piłkę, piłka skozłowała, no i niestety Kurminowski wykorzystał to i trafił do pustej bramki.
Wróciliśmy na drugą połowę i widać było w nas duże chęci i też przejęliśmy inicjatywę, co też twoim zdaniem przesądziło o tym, że nie udało się ostatecznie nawet doprowadzić do wyrównania.
Ja myślę, że cały mecz był pod naszą kontrolą, ale nie było konkretów i tego zabrakło na pewno, tych strzałów i no, zabrakło bramek przede wszystkim. No, pierwsza bramka moja, druga no już kontra 90, czy tam 107 minuta, sędzia chyba 17 minut doliczył i
Otworzyliśmy się, niestety nic nie wpadło z przodu, ale jak mówię, mogę przeprosić za mój błąd, za ten mecz też. Biorę to na siebie, biorę to na klatę. Jedziemy dalej, mamy ważny mecz z Cracovią, trzeba się dobrze przygotować i te błędy, które dzisiaj popełniliśmy, wyeliminować, bo naprawdę były to dziecinne błędy i mi się zdarzył kiks, no takie życie. Trzeba wypiąć klatę do przodu i pracować dalej.
Dokładnie to, co mówisz, dostaliśmy cios, ale myślę, że ta drużyna jest na tyle mentalnie silna, że po prostu wstanie z kolan.
Ja myślę, że od paru lat pniemy się do góry i wiemy, jaką mamy szatnię, jakich mamy ludzi, więc wierzymy i wiemy, że na pewno będzie dobrze, bo to, co dzisiaj się zdarzyło, to na pewno był wypadek przy pracy. Choć wiadomo, na tych wyjazdach nie wygląda to za kolorowo, no nie punktujemy, ale myślę, że z meczu na mecz będzie lepiej, mniej błędów będziemy popełniać, takie jak dzisiaj, to na pewno coś przywieziemy, a na pewno coś wygramy.